Szanowni Państwo, doczekaliśmy się 15-lecia Stowarzyszenia Sołtysów Ziemi Sądeckiej i chcielibyśmy tak pokrótce omówić to powstanie nasze i przedstawić wszystkich tych, którzy byli założycielami Stowarzyszenia Sołtysów Ziemi Sądeckiej, bo stowarzyszenie już jest na powiecie, na jeszcze dawniej 49 województw, to jeszcze było wojewódzkie, było powiatowe i tak dalej. Ten ruch samorządowy to już jest wcześniej, od 1994 roku. Ale taka myśl się zrodziła na Sądecczyźnie, żeby utworzyć to Stowarzyszenie Sołtysów Ziemi Sądeckiej. I właśnie w 2005 roku to stowarzyszenie powstało. Może tu założycieli bym wymienił. Założycielami tego stowarzyszenia to był Józef Szudy, Czerwieński, Janusz Eugeniusz, Kaszprzak, Stanisław, Pękała Stanisław, Górowski Józef, Węgrzyn Eugeniusz, Winiarski Jan.
No, zapomniałeś, Piotruś, o najważniejszym.
Nie.
Antku Łukasiku.
Będzie.
A będzie, bo Antek Łukasik to był również założycielem Krajowego Stowarzyszenia Sołtysów i był długie lata w zarządzie w Krajowym Stowarzyszeniu Sołtysów.
Nie. Tak, tak, tak. Tak. To słusznie. Antek Łukasik był od samego początku, jeszcze możemy o nim powiedzieć, bo to był pierwszy założyciel, ale już jeszcze w ogóle w krajówce.
Tak, krajowego.
Także no, Paluch Kazimierz, Bołoz Zofia, Kmieciej Stanisława, Oleksy Bolesław i Łukasik Antoni.
Jest.
Jest tu jest. Także to tam może jeszcze niektórym nie wymienię, ale to byli tacy główni założyciele. Taka myśl się zrodziła i jednogłośnie. Ustanowiliśmy zaraz nazwę Ziemia Sądecka i od tego czasu jesteśmy takim stowarzyszeniem Sołtysów Ziemi Sądeckiej. Później już w kwietniu
Był pierwszy zjazd.
już odbył się pierwszy zjazd stowarzyszenia, który właśnie w Sokole w Nowym Sączu.
Miał pierwsze obrady. I wtedy do zarządu weszedłeś ty, Piotruś, i ja. I tutaj powiem, że od 15 lat obydwaj współpracujemy razem i to stowarzyszenie prowadzimy.
Ja bym jeszcze tak może szczegółowo powiedział, bo na zjeździe były Zgłoszone 4 osoby na pierwszego prezesa, na tymczasowy zarząd, ale jedynie zgłosił się tylko Oleksy Bolesław.
Tak, on wyraził zgodę na przewodniczącego.
Jak pamiętam, to chyba przy dwóch wstrzymujących Bolek został prezesem, później Józef Szudy, Piotr Gniadecki, Czerwiński, Zbigniew Tomasiak i Kazimierz Paluch. Do komisji rewizyjnej weszli Kmiecik Stanisława, Halina Tokarz, Aleksander Sołtys i Henryk Faron.
No i praktycznie w takim składzie do tej pory cały ten zarząd działa i prawie komisja rewizyjna również. No, w części.
To, no, tak, do tej pory, bo później już były zmiany jeszcze w tych latach, także już, ale to taki zarząd działa do dziś.
No.
Nie wszyscy z tych założycieli, no na pewno nie było, ale taki mamy ten zarząd teraz.
Trzeba przyznać, że rola sołtysa wzrosła od początku. Ja na przykład jestem 17 lat sołtysem, ale bez porównania to jest i szacunek, i poważanie, i liczenie się ze zdaniem sołtysa to jest dużo większe niż przedtem. Na tym. Jest jednak doceniany sołtys i przez władzę, i przez społeczność.
Tu jeszcze chciałbym dorzucić parę słów o tej roli sołtysa, bo rola sołtysa jest bardzo duża jeszcze akurat w tym czasie jak teraz. Sołtys to nie tylko podatek, nie tylko, ale najważniejszy to jest kontakt z ludźmi, żeby ta rola była taka, bo on ma bardzo dużo do działania pod względem każdej dziedziny, począwszy od kultury. Musi wszędzie sołtys być, żeby począwszy od kultury, infrastruktura drogowa, lokalowa, w ogóle pod każdym względem, żeby nie zapomniał nawet o tym rolnictwie, o które tak dzisiaj już, tak to jest różnie, ta wieś jest taka troszeczkę już niewiejska, żebym się tak wyraził. Tak ta rola sołtysa jest pod każdym względem, ta kultura, ten obyczaj, te zwyczaje, żeby nie zaginęły, a chcący, żeby nie zaginęły, to trzeba kontynuować. I gdy się kontynuuje, to te tradycje, wszystko, które jest najważniejsze, nie zaginie.
Stowarzyszenie Sołtysów Ziemi Sądeckiej ma na celu promocję i prowadzenie sołtysów Spotkania integracyjne, jak również dbanie o prestiż sołtysa, po prostu doradzanie innym sołtysom w innych gminach, bo te problemy różne są na różnych gminach i po prostu na takich spotkaniach konsultujemy między sobą, jak z funduszem sołeckim, jak są sprawy wydzielone w gminach do dyspozycji sołectwa, tego typu najczęściej są rozmowy, bo jedni mówią, u nas to jest tak, u nas to jest tak, czy tego by nie można zmienić, czy w tym.
Ja bym tu dodał, że najważniejsze są te spotkania integracyjne, które się spotykają, bo dzisiaj jest bardzo ważna ta integracja, żeby się ci sołtysi spotykali w ogóle ze samorządami. Także jest to wspaniała sprawa. Często to są organizowane i to po gminach, żeby była wymiana tych sołtysów. Jedni tu przyjadą, drudzy znów z powrotem do innych gmin. To jest ważne. Później mamy takie szkoleniowe też spotkania. Najważniejsze też to jest dużo, za te 15 lat bardzo dużo było spotkań. Taka jedno spotkań szkoleniowych. Szkolenie było takie bardzo ważne raz Akademia Sołtysa, które to 60 sołtysów skorzystało z tego. Było to moim zdaniem bardzo piękne, długo trwało, bo to organizował Biuro Pracy z Krakowa. Także sołtysi byli zadowoleni. Był dobry temat, bo to były te czasy jeszcze, jak żeśmy wchodzili na początku naszego stowarzyszenia. Także szkolenie na pierwszym miejscu. Mamy też szkolenie połączone z pielgrzymką do Lichenia. Jeździmy, to już jest 20. I połączyć jeszcze dawne stowarzyszenie, jeszcze przed naszym stowarzyszeniem, to jest 24. pielgrzymka. 24 razy myśmy się spotykali na krajówce. To jest w Koninie, w Licheniu i te szkolenia różne tematy. Także też to jest wspaniała sprawa. Jadą nawet w pierwszym roku naszego stowarzyszenia to było 2 autobusy zawsze na tą pielgrzymkę szkoleniową. Także jeszcze jest
No i jeszcze jedną zapomniałeś. Organizujemy co roku konkurs na najlepszego sołtysa ziemi sądeckiej. W tym. I to jest całkowicie konkurs anonimowy, gdzie po prostu do końca jurorzy zasiadający w jury nie wiedzą, jakiego sołtysa oceniają.
Anonimowo. To jest nasz wymysł taki dosyć jest taki sprawiedliwy, bo tam różnie zaraz pogłoski, że bo ten lepszy, ten może tam już był ukartowany, a to anonimowe jest bardzo wspaniałe. Bierzemy do kapituły różnych gości, redakcja, powiat, stowarzyszenie, także jest ta komisja taka neutralna. To myślę, że to jest dobre i tak, takie dosyć opinia, że tak, żebyśmy prowadzili dalej. Sołtysem roku w 15-leciu, może bym tak wszystkich wymienił, to znaczy w 2006 Antoni Łukasik już był, ale to był już pierwszy po naszym stowarzyszeniu, po założeniu naszego stowarzyszenia. W 2009 Antoni Kruczek, Stara Wieś, gmina Grybów. W 2010 Antoni Łukasik, Grudek, gmina Grybów. Piękne spotkanie w Korzennej. Już po jego śmierci w 2011 roku było spotkanie w Korzennej. Odebrała nagrodę córka. Zofia Bołos-Frączak, Szczawnik, gmina Muszyna. Jan Gruca, Biała Niżna, gmina Grybów. Andrzej Szeliga, Niecew, gmina Korzenna. Stanisława Kmiecik, Łyczanka, gmina Łososina Dolna. Duże, piękne spotkanie w 2014 roku. Mirosław Garbacz, Gołkowice, gmina Stary Sącz. I to było w Gołkowicach. Tadeusz Kurzeja ostatnio właśnie w Ptaszkowej, to nasze było ostatnie spotkanie sołtys roku 2017.
I wtedy też to było z okazji Dnia Sołtysa, gościliśmy władze powiatu, nawet pana marszałka Kozłowskiego na tym.
Tak, gościł pan marszałek
W tym roku też już jest ogłoszony konkurs na najlepszego sołtysa roku ziemi sądeckiej i finał będzie w maju w Starym Sączu przy ołtarzu papieskim z okazji zjazdu Sądecza.
w Starym Sączu. No,
Tak. Ja bym dodał, że w związku z tym 15-leciem chcieliśmy zaprosić, wstępnie planowaliśmy to na 25 marca, jednak ze względu na koronawirusa prawdopodobnie będzie to przesunięte w czasie, ale na pewno taki zjazd wspomnieniowy się odbędzie, na których już dzisiaj serdecznie wszystkich zapraszam.
zapraszamy.